Mamy 15:20. Mamy 105. 11 rok. Sprężarka sprawdzona była. Rozbieramy. Znika płyn. Duże ilości płynu. Ciekawe. Jeszcze nie otwierany. Banieczka przekroczona z niedużym haczykiem. Jest to 11 rok, ale jeszcze na blaszkowym kolektorze, więc będą stalowe tłoki, czyli to będzie jakiś styczeń, luty. Rozbieramy. Piękny poniedziałek. Mamy rozebrane. Mamy rozebrane. Mamy utopione. Jaka dziurka. Na piątym baniaku. Za chwilę wywalamy te tuleje. To nawet pod palcem czuć, że to kurde mało co wystaje. O, praktycznie na płasko. Wszystko będzie utopione. No i dobre. No i dobre, zrobimy. Rozbieramy dalej i patrzymy, co go dalej będzie bolało. Pięknie. Mamy rozebrane. No jak widać, korozja już zaczęła brać praktycznie wszystkie. Jeszcze trzymały, ale tu już korozja zaczęła wychodzić. O tutaj już korozja się zaczęła robić. Najlepiej czwarta wygląda, najmniej. No piąta to wiadomo. Tu jest dziura, jak nie wiem. Nie wiem, czy drugi nadwymiar, czy czasem podkładka nie pójdzie. Ale to już w środę będzie frezowane. I szósty też jest utopiony, o. Też jest, o. Tu jest ładnie. Piąta tuleja, tu jest też ciupnięta dosyć mocno. Z daleka widać kołnierz jaki wybrany. O. Widzicie? No dramat, nie? Ale motorownia rozebrana. Standardowo będziemy przód odsuwać, bo się leje z simmeringu i pokrywa zaczyna odpuszczać. Bo tam jest na tym kleju Loctite 518, tym beztlenowym. Coś a la hermetyk ten nowoczesny. To też pokrywę odsuniemy, na Wiktorku się zaklei. Więc tu dojdzie troszkę roboty. Też piasta ty ucieknie. Będzie zajęcia. Lubimy takie 105. Coś pięknego. Mamy tu ładnie już przód ładnie rozebrany. Wszystko wyzwalane. No i jak widać, simmering popuszcza. No i pokrywa tak samo. Simmering simmeringiem tutaj ładnie, o, puszcza, ale tu i pokrywa też zaczyna puszczać, o.
To już nie będziemy pierdzielić, jak mam wszystko rozebrane, to simmering musimy wymienić. Odkręcamy raptem kilkanaście śrub, myjemy pokrywę, czyścimy i składamy pokrywę na nowo. I dalej auto jeździ milion bez wycieku z przodu. Warto to jest zrobić przy remoncie silnika albo w momencie, kiedy mamy zdjętą miskę, bo do późniejszej naprawy tego przodu, uszczelnienia tego wycieku, czyli pokrywa przód i simmering, bo sam simmering wiadomo, można wymienić bez ściągania pokrywy, nie? Nie ma problemu. Ale żeby uszczelnić pokrywę, trzeba usunąć simmering. A żeby uszczelnić pokrywę, trzeba wymienić simmering i ściągnąć miskę. Znam takich ludzi, co robią to bez ściągania miski. No wtedy może być ciekawie w misce, ale nie wnikam, nie interesuje mnie to. Ja robię dobrze i tak, żeby był klient zadowolony. A przy całej tej operacji, tak, przodu nie wymieniamy. Pompa wody, rolki, paski, napęd wiskozy wymienił sobie sam klient w własnym zakresie. Wszystko jest nówka. To tu kwestia tylko dojdzie simmeringu za tam 300 zł z haczykiem i moja robota, wymycie, uszczelnienie i skręcenie tego na nowo. Piękna sprawa, przezarąbista sprawa. Robimy dalej.
Piękna, słoneczna pogoda, idealna dla tych, którzy lubią takie 30 stopni po południu. To będą
Jeszcze jedna bestia nieskończona, a to już dzisiaj klient przyciągnął następnego. Również na nadciśnienie. To będzie grubo. To będzie upadnięta tuleja, układ paliwowy i sprzęgiełko. Więc ten musi poczekać przynajmniej z tydzień czasu, musi jeszcze paść się na pastwisku. Także tego mordeczki. Po urlopie to ostro, ostro. No. Łapka w górę i zaobserwuj. <laughs> Autopromka się włącza. Nie no, poważnie. Będzie dobrze. Trzeba robić swoje. Nie? A hejterki? Grzejcie te paluszki i czekam na wasze wypociny. Starajcie się jak możecie. Z chęcią poodpowiadam. Pozdrawiam. Happy Friday, kurwa.